Dobra, tu jest ten Park Olszewskich. Rajska Aleja. Zobaczmy, co w tym Bełchatowie się dzieje. Ostatnio szliśmy na filmie, co mamy, to tu stała taka maszyna, no nie?
No bo wódka w Bełchatowie stoi, zobacz, cysterna.
Wódkan, wodkan.
Nie.
Co możesz wodę nabrać? Wodne.
No leci. A ty myślisz, że zdatna do pita? Do picia? Tak, do picia zdatna, po przygotowaniu. Przyszedł do mnie diabeł i powiedział, popraw się, bo jesteś gorsza ode mnie. Klub czarownic. Świetne świeczki, takie lody do zjedzenia, nie?
To nie lody?
No nie, świeczki, ale fajne. Naturalne sojowe zawieszki zapachowe. Fajne dziergane. Gęsi, wiadomo. siedemdziesiąt złotych taka duża, mniejsza. sześćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć i nawet za czterdzieści się znajdzie. I za trzydzieści jeszcze mniejsza. O, telewizor możesz sobie kupić. Symulatory wyścigowe na wynajem. Sprężynki ziemniaczane. Naturalny zimny sok, sześć złotych. Sprężynki. Tutaj po piętnaście. I gofry. Gofry bąbelkowe z cukrem pudrem suchy dziesięć złotych. Z bitą śmietaną, owocami, polewą i posypką dwadzieścia złotych. Przygotowanie do koncertu. No i po całości. Karuzele, ciuchcie, samochodziki.
Chodź, zobaczymy, ile kosztują te samochody.
No dobrze. Sprawdźmy.
Stawiam, że cztery dychy.
To jest pięć minut, nie? Bilet trzydzieści złotych.
trzydzieści.
No nie, bo to jest, jest karuzela, yy, autodrom, w zależności co.
No autodrom. To jest to. Autodrom, tak?
Aha. Dwie osoby. trzydzieści złotych. Czyli może dwójka dzieci w samochodziku.
Albo
Albo ty syn.
tata z dzieckiem, mama z dzieckiem.
No, albo mama. Jaki dzbanki.
Czyli trzydzieści. To jak w Dziwnowie też było chyba trzydzieści, no nie?
Albo dwadzieścia pięć. Nie wiem, nie pamiętam. Trzeba by film, na filmie zobaczyć.
O, filiżanki.
No.
Filiżanki. Czajnik.
Nie, wsiadamy, jedziemy, kręcimy się. O.
Dobra, kobiety sobie wsiadły.
O.
Dobra, zobaczymy ich reakcję.
Ciekawe, ciekawe.
Pojechać?
O, i tam też. To idzie co, do góry wy, wyrzuca?
No.
Aha. No ciekawe, ciekawe.
I nie, nie ma odwrotu.
Nie ma, no jak?
O nie.
To nie dla mnie.
Nie, dla mnie też nie. Nie dość, że to idzie do góry, to jeszcze się kręci, zobacz, nie.
Ty, jak będą wymiotować, to na nas poleci.
O, shit, mi już się w głowie niedobrze robi, jak patrzę do góry.
Ja tylko patrzę, trzymam telefon do góry, nie patrzę, bo też mi się kołuje.
<laughs> Ja myślałam, że to taki będzie wyrzut do góry, nie? A to jest taka karuzela.
Nie, nie.
Nie, to jacyś weterani, nie? Pewnie wzięli jakieś te, na, co to jest na Aviomarin, no.
Aviomari.
Cymbergaj.
Konkurencja.
Aha. O. Kule bóle na wodzie. No dużo, bardzo dużo atrakcji jest na, e, dla dzieci.
Dużo tak. W jednym takim małym, na jednej małej przestrzeni dużo, nie?
Tak, tak.
Fajnie.
No, pod kątem dzieci super. W parku również są tężnie. Solanka z Zabłocia. Można sobie właśnie fajnie odpocząć, posiedzieć, powdychać. No i właśnie o, Piotruś już się dotlenia. Ja też mu tu towarzyszę. No i co? Posiedzimy tu chwilkę fajnie, nie?
Tak.
Sympatycznie. W sumie to w Łodzi też mamy takie, nie? Musimy pokazać.
A tu jest tak bliżej się siedzi niż u nas.
Tak. Suchy gofr osiem złotych, nie?
Gofry?
Tak, suchy, tak.
Osiem. A lody? Sześć.
E, lody sześć.
Gałka.
Tak.
No dobra. To na takim deptaku jesteśmy w Bełchatowie. O! Osiągnięto cel. osiem tysięcy kroków.
To brawo ty.
No, to przeszliśmy osiem tysięcy kroków w Bełchatowie.
O, pączkarnia.
O, jest pączkarnia jest.
I lody też są.
Co, idziesz też zobaczyć? Ile kosztują? Czy widzisz stąd?
Ty, no nawet pączki po osiem złotych. Tutaj jak ta nasza gorąca pączkarnia w Łodzi, też tam są po pięć pięćdziesiąt.
To dużo czy mało?
Nie wiem, no podług, yy, podług tej gorącej pączkarni to no troszkę drożej, pięćdziesiąt groszy na pączku z pistacją osiem złotych.
Nie jem pączków. O patrz, to co w Łodzi jest.
Zależy od nadzienia.
Ministerstwo Śledzia i Wódki.
Dobra, tu jeszcze zobaczmy.
Wiesz co, czy to jest drogo, czy to jest tanio, to ja myślę, że to zależy, kto jaki ma duży kredyt do spłacenia i ile mu zostaje, nie?
O, o, szkło jakieś.
Albo ewentualnie jaki kredyt bierze na wakacje.
To jest chyba kino. O, muszę wyłączyć, bo mama dzwoni. No dobra, no to co? Dni Bełchatowa zobaczone. Wieczorem się będzie więcej działo, ale...
Koncert Iry chyba o dwudziestej trzydzieści. No.
No, to jak ktoś będzie, jak ktoś był, pokazujcie, piszcie w komentarzach, jak macie jakieś filmiki z koncertu wieczornego w Bełchatowie. A my znowu.
I czy ogólnie, czy podoba wam się Bełchatów?
Bełchatów, nie, lubię takie małe miasteczka. Cały czas mieszkasz w tym dużym.
Człowiek nie czuje takiego przytłoczenia, nie?
No, wszędzie blisko, pójdziesz z buta, masz blisko wszędzie deptak jakiś. Wiesz, piwko, lody, wszystko jest.
No.
Bliziutko. No, to chyba w centrum byliśmy, nie?
Tak, no tak mi się wydaje, nie? No na pewno.
Dobra.
Także jeśli dotrwaliście do końca, to dziękujemy.
No, a jak ktoś jest z Bełchatowa, to piszcie, gdzie tu jeszcze coś można zobaczyć ciekawego.
Pewnie tą kopalnię odkrywkową, nie?
No, ale to już nie jest, wiesz, to już nie jest w samym Bełchatowie, tak?
No tak, tak.
No to już wycieczka na ten, na inną okazję, na inny czas.
No dobrze, czyli co, dziękujemy.
Zostawcie łapki, komentarze, piszcie, co tu można w Bełchatowie zostawić.
Subujcie, bo cały czas czujemy, że oglądacie, aż tak.
A nie subujecie.
Łapka w górę również będzie nam miło. I do następnego miłego.
Spotkania z kanałem Odpoczywamy.
<laughs>